Imperium Namiętności to plakat z bardzo ciekawą historią. Film erotyczny, film przepięknie filmowany, bardzo nostalgiczny, przepiękna para bohaterów, jeden z pierwszych moich plakatów. Pamiętam, jak obejrzałem w kinie ten film, to byłem pod wrażeniem witalności, młodości, cudownych ról głównych bohaterów, ale też byłem pod wrażeniem tej całej otoczki, która towarzyszy, czyli sposobu filmowania, właśnie scen w deszczu, tej japońskości. Zrobiłem ten plakat tak, jak czułem. Chciałem, żeby on był z jednej strony lekko erotyczny, żeby był współczesny, ale żeby były na nim nałożone elementy związane z kulturą, z grafiką japońską. Zaniosłem plakat do Polfilmu, który był wtedy firmą wydającą plakaty na Polskę. Wtedy też się ten plakat spodobał. Przepiękna, naga kobieta, ale tajemnicza, bo widać tylko jej usta, za to kształtne piersi. Taka ciepła kolorystyka w brązach, w żółcieniach. To się spodobało. Komisja przyjęła ten plakat. Wtedy każde wydawnictwo, jakie pojawiało się na ulicy, musiało dostać stempelek zgody cenzury. I nagle po kilku dniach dostaję informację, że mam się zgłosić do Wydziału Cenzury na ulicy Mysiej w Warszawie. Tam się mieściła główna siedziba cenzury. Stamtąd wychodziły wszystkie zezwolenia na publikacje druków i różnych widowisk, ponieważ cenzura zatrzymała ten plakat. Pamiętam, że młody człowiek, jeszcze zupełnie bez doświadczenia w rozmowach z cenzurą, poszedłem tam na Mysią i wchodzę do pokoju, jest cenzor i tak na początku byłem trochę onieśmielony, ale okazało się, że bardzo szybko złapaliśmy dystans, jakieś tam krótkie rozmowy, się pytam, co się stało. I on mówi, wie pan co? Dwie piersi nie przejdą. To zabrzmiało jak tekst z filmów Barei, bo jak to dwie piersi nie przejdą? On mówi, tak, mamy jakieś tam problemy, właśnie nie do końca to jest dobrze, żeby na ulicy właśnie taka kobieta z nagim biustem występowała. Ja cały czas nie do końca rozumiałem, ale ponieważ byłem młodym człowiekiem, grafikiem na początku, startującym w karierze, przede wszystkim chciałem zrobić ten plakat, więc pytam, no ale co? No niech pan spróbuje tą jedną pierś zasłonić.
I ta decyzja cenzora, zasłonięcie tej jednej piersi, pamiętam, że wtedy przyjaźniłem się z Agnieszką Umedą, która świetnie znała japoński. To ona wymyśliła mi, że te elementy, taki szum wiatru, chlapanie deszczu, które występują w komiksach japońskich, można użyć właśnie jako znaczki. Tym przykryłem tę jedną pierś, dodałem jeszcze pewne elementy. Moim zdaniem ten plakat bardzo zyskał. No i taki plakat cenzura przyjęła, taki plakat puszczono do druku, taki plakat ukazał się na ulicach. I co ciekawe, taki plakat wtedy wisiał na ulicach. Myślę, że dzisiaj, gdyby tego typu plakat w kraju demokratycznym, bez cenzury, w czasach, kiedy tak naprawdę jest pełna demokracja, możemy mówić, co chcemy, pokazywać, co chcemy. Gdyby tego typu plakat pojawił się na ulicy, natychmiast pojawiłyby się protesty, że właśnie obraża uczucia, że jest erotyczny, że jest nie po linii i tym podobne rzeczy. Wtedy w kraju, w którym była cenzura, w kraju, w którym podobno nie wolno było takich rzeczy pokazywać, o dziwo po zakryciu jednej piersi taki plakat na ulicach się pojawił, a potem zdobywał nagrody.